Elo ziomy, dzisiaj będzie Fortnite. No i ym, wiem, że trochę nie było Fortnite'a, więc dzisiaj będzie. Y, Dawno nie, w ogóle nie było serii, no bo no miałem po prostu, no nie miałem czasu na nagrywki, więc tylko mogłem shortsy nagrywać. Ale jestem i to z nowym sezonem. Więc y, teraz sobie zagramy. Tak bardzo dawno nie, graliś, nie graliśmy, że postanowiłem nagramy Fortnite'a. No i jest Fortnite. Wiem, że czekacie już no, na piosenkę ogólnie, która wychodzi już. No ale już powinna wczoraj wyjść, no ale no, wczoraj się źle czułem, głowa mnie bolała, więc no nie zdążyłem jej po prostu nagrać, więc yy, za... więc po prostu no moja strata, ale no próbowałem, więc dzisiaj grałem w Battle Royale, bo w ogóle jeszcze by, był nowy sezon w Battle Royale, no i teraz został zmieniony, więc zagramy sobie pierwszą Battle Royale. Wiem, że yy, pewnie myślicie, że dlaczego ja gram skinem Bambika. No po prostu sobie lubię grać skinem Bambika, bo on taki fajny jest. Ym, mam ogólnie dwa skiny. Yy, I bardzo kiedyś chciałbym zdobyć Travisa, no ale już Travis raczej nie powróci. Więc szkoda. Za niedługo może dostanę karnet i będę miał więcej skinów i, i będziemy grać ogóraskiem. Dobra, nie wiem, czy lecieć na miasto portowe, bo ja bym, ja ogólnie zobaczyłem takie coś. Trzeba pole-, polecieć tam i zobaczycie, co odkryłem. Bo odkryłem, odkryłem bardzo dobrą rzecz, którą też chciałabym, żebyście wy zobaczyli. Ale będziemy musieli do tego rzecz najpierw zdobyć, więc może być ciężko. Bo musimy z jakiejś randomowej skrzynki to po prostu zdobyć. A jak nie zdobędziemy z jakiejś skrzynki, no to, to później dostaniemy ją.
Już się lecimy na ten bank. Myślicie, że pewnie będę chciał go okraść. Tak naprawdę taka prawda nie jest. Znalazłem sposób, jak się tam przebić do tego banku, ale wątpię, że yy, tą rzecz taką specjalną do tego teleportowania dostaniemy, więc byśmy musieli wszędzie szukać. To nie... Yy, myślicie, że wezmę termin, to wybuchnę po prostu i że to wybuchło? Nie, tak nie jest. Że normalnie można się przeleportować od razu do sejfu bez tego robienia. Więc ja bym to sprawdził, bo jeszcze tego nie sprawdzałem. Po prostu dzisiaj na odcinku chcę ten patent zobaczyć, czy on sobie prawdziwy jest, nie? Więc sobie dzisiaj go sprawdzimy. Ale wątpię, że może zadziałać. Znaczy no wątpię będzie, że jak po prostu nie zdobędę tej skrzy-, tego, i, i, tego itemku. No jest ten jeden, ale musimy jeszcze jeden specjalny mieć.
Następna paczka jest gotowa do drogi. Szybko dostarczcie ją Daigo.
Myślę, że to może być jakby... Bo jak tego tutaj nigdzie nie zdobędziemy, no to faktycznie będziemy musieli później, najwyżej jak znajdziemy jakiegoś fraga, to po prostu wtedy. Ale wiem, że to jest na tym sejfie. Wszędzie szukam tego. Nigdzie tego nie ma. Ja myślę, że po prostu tego tutaj nie ma. Myślę, że później jak zdobędziemy to, to wtedy na ten sejf wrócić. Bo tam nam może długo zejść. Naprawdę długo.
Jeśli gdzieś tam zobaczycie Mitasa, to wiecie, gdzie celować. Chcę widzieć te złote ręce na ścianie mojego gabinetu.
I ogólnie wam powiem, że nie zdobędziemy chyba tego.
Będzie bardzo ciężko to zdobyć. Już to czuję, widzowie, że będzie ciężko zdobyć. Będzie bardzo ciężko. Więc nie wiem, czy, czy co robić. Kur... Czyli to jest bank chyba. Czy nie wiem. Nie wiem, czy nie iść. Kurde! Rozwalił mnie. No ale najgorzej, bo się tam zablokowałem. Czyli wiemy, że może tam lepiej nie lecieć, bo tam no może, tak jak mówiłam, lepiej zdobyć to później, a później polecieć na to, na ten jakby sklep. Jakby sklep, co ja mówię, bank. I to dla mnie by było lepsze. O wiele lepsze. Bo jakbym sobie poleciał na tamten sklep, to by było o wiele lepiej. Bo bym mógł ten szybki pistolet kupić. Ale jak y, jakiś chłop już weźmie, no to już strata. No już go raz miałam.
Więc ja bym polecał polecić na szczere złote szyby. Później ewentualnie nami bym poleciał na śledisko, sie, siedlisko samowolki, bo tam być może to będzie. No i właśnie to będzie dla mnie problem. That is the my problem. That is the my problem. Problem, problem, the my problem, problem. That is the my problem. That is the my problem. That, that is the my problem. Problem, the my problem, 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 the my problem. That is the my problem. Problem, the my problem, problem. Dobra. Polecimy tam. Więc no musimy się tam przygotować na to. Więc no zaraz będziemy wskakiwać. No i mało nam zostanie, jak zdobędziemy to. Pewnie jak będziemy musieli lecieć tam, to będziemy musieli zdobyć jakoś to. Taki, co mówię, że jedną rzecz mam już z głowy. A jak nie, to albo nie napadamy, albo napadamy tym terminem po prostu. Bo zawsze w tym może być. Tylko też będzie najgorzej, jak lud, bo tu jest dużo ludzi. To jest najgorsze, jak jest dużo ludzi. Nie! Jest!
Czy skłoniłeś mi buzię zaśpisz? Zaśpiesz?
Słuchajcie. Zawsze mówiłem, żeby tam pójść, bo tam dużo wyświetleń. I już myślałem, że kurna, ale... Chłop już tam napadł. Dobra, ej. Chłop już tam. Dzięki! Dzięki wielkie. Pierdziele. No dlaczego? Dobra, dzięki. Dzięki za oglądanie. No i nie ła.